Brindisi to miasto w Apulii, które funkcjonowało już przed ekspansją Rzymian. Zamieszkiwali tu prawdopodobnie Ilirowie. Przez wieki miasto pełniło funkcje portowe, zarówno dla floty handlowej, jak i wojennej. W historii miasta można wyróżnić polski wątek. Z bazy lotniczej w Brindisi w czasie drugiej wojny światowej startowały samoloty, które na terenie okupowanej Polski rzucały cichociemnych. Z tego lotniska także wykonywano loty z zaopatrzeniem dla Armii Krajowej. W dwa tysiące szesnastym roku przy tym lotnisku odsłonięto tablicę pamiątkową poświęconą cichociemnym. Widzą Państwo teraz rzymską kolumnę oznaczającą koniec starożytnej drogi Via Appia. Pochodzi ona z drugiego wieku i wykonana jest z marmuru. W przeszłości pełniła funkcję punktu orientacyjnego dla żeglarzy. Katedra w Brindisi została pierwotnie wybudowana w jedenastym dwunastym wieku w stylu romańskim. Jednakże uległa zniszczeniu w wieku osiemnastym w wyniku trzęsienia ziemi i następnie została odbudowana w stylu barokowo-neoklasycystycznym. Kościół San Giovanni al Sepolcro, choć został wybudowany w dwunastym wieku, przy jego budowie zostały wykorzystane między innymi kolumny z czasów rzymskich. Warto zwrócić uwagę na ozdobny portal, a także na freski wewnątrz świątyni z czternastego wieku. Kościół został prawdopodobnie zbudowany dla upamiętnienia zdobycia Jerozolimy przez krzyżowców w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wielu uczestników tej krucjaty pochodziło z południowych Włoch. Jeden z nich, według legendy, przywiózł z Ziemi Świętej fragment grobu pańskiego.